Ja ogólnie zawsze chciałam streamować, ale stresuje mnie fakt, że jestem osobą plus size i nie wiem, czy to nie pójdzie w tą stronę. Jeżeli martwisz się, że ludzie będą do ciebie niemili i będą cię hejtowali, mogłabyś być Julią Wieniawą albo jakąś inną boginią i ktoś znajdzie coś, żeby się do ciebie przyjebać i żeby ci sprawiać przykrość. Musisz się zastanowić, czy to jest dla ciebie ważne, żeby się przejmować tym. I oczywiście, nawet mi, osobie, która już pięć lat robi coś w internecie, czasami wjeżdża na psychę, jak widzę za dużo negatywnych komentarzy na mój temat. Ale at the end of the day trzeba pamiętać, że osoby, które komentują w przykry sposób czyjś wygląd, rzeczy, nad którymi może czasami mamy trochę wpływ, ale jest to jednak tylko wygląd, a nie to, kim jesteśmy w serduszku w środku, to nie są to osoby, z którymi my w ogóle chcemy prowadzić dyskusję.
Że nie jest wam, ale lepiej wyjdziecie na tyłku skopanym przeze mnie niż na skółce od tych frajerów.
Bo ja sobie zdałam sprawę ostatnio, że żaden z moich znajomych z prawdziwego życia, z którymi mam jakieś relacje, nie tylko znajomościowe, ale na przykład biznesowe, nie napisałoby w życiu komuś komentarza wyzywającego go ze względu na to, jak wygląda, bo nawet jeżeli komuś by się nie podobało, jak wyglądasz, to dorosły człowiek, który ma więcej niż piętnaście I Q, będzie miał to w dupie i po prostu zamknie twojego streama.
Really, can you buy? They're pushing A.
Podsumowując, niezależnie co będziesz robić, ludzie zawsze będą mieli do ciebie problem. Tak działa internet.